Siema mordeczki, znajdujemy się w Warszawie przy Dworcu Gdańskim. Dzisiaj pokażę Wam galerię street artową, pierwszą galerię w Polsce ukraińską. Galeria powstała przy pomocy Stowarzyszenia Klamra, jak i Stowarzyszenia Ukraińskiego. Miejsce udostępniło Zarząd Dróg Miejskich w Warszawie. Zobaczcie, sama galeria znajduje się na wiadukcie, pod wiaduktem raczej. Tutaj widzimy Dworzec Gdański, który jest praktycznie vis-a-vis, więc jeżeli będziecie chcieli dojechać do galerii, możecie dojechać bardzo szybko, metrem, ponieważ stacja metra. Patrzcie, oto pierwsza praca. Powiem Wam, że zdziwiłem się trochę, bo galeria jest już mniej więcej coś koło pół roku, jak nie więcej. I myślałem sobie na początku, że zostanie bardzo szybko zniszczona przez osiedlowych wandali. Jednak to się nie stało. Zobaczcie, prace jak najbardziej są zachowane, więc nikt tego nie niszczy. Tutaj macie po prostu hashtag do tej galerii, jakbyście chcieli wejść na stronę internetową. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, że tutaj były prowadzone warsztaty, może nie w tym miejscu, ale wiem na pewno, że te szablony, które są używane do produkcji tych murali, były wykonywane w czasie warsztatów, więc możecie po prostu zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Proszę bardzo. Sam pomysł galerii na pewno jest fajny, ponieważ most od ponad roku stał pusty, pomazany przez graficiarzy, ogólnie można powiedzieć pseudograficiarzy, ponieważ był remontowany. A teraz zobaczcie, powstały takie oto dzieła. Dzieła mają na celu solidaryzować, tak można powiedzieć, też taką przyjaźń polsko-ukraińską. Widzimy na niej elementy polskie, jak i ukraińskie. Jeżeli chodzi o samych twórców, którzy można powiedzieć stworzyli tą galerię, są to artyści z Akademii Sztuk Pięknych, są to Polacy, jak i też Ukraińcy. Więc jak najbardziej jest pokazana solidarność z tym narodem. Jak wiecie, coraz więcej ludzi z Ukrainy przybywa w Warszawie, jak i w innych miastach w Polsce. Więc czemu nie? Ja jestem otwarty na tego typu sztukę. Chciałbym powiedzieć, że jest bardzo duży pogłos i jest ogólnie w miarę głośno, więc mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jeżeli nie, to wybaczcie. To jest bardzo fajna praca. Świetna.
Osobiście widziałem, jak jedna dziewczyna malowała taką pracę. Pochodziła właśnie z Ukrainy i robiła to pędzelkami. Muszę wam powiedzieć, że ogólnie street art, jak i ogólnie murale, po prostu to jest akcja legalna praktycznie, przynajmniej w tym momencie, więc mamy czas, artyści mają czas, żeby po prostu produkować taką pracę jak najdłużej. W wolnej chwili sobie przychodzą po prostu z kawką, kanapką i po prostu produkują taką pracę. Patrzcie, jesteśmy tutaj z drugiej strony wiaduktu. Mogę wam pokazać, jak wygląda otoczenie dookoła. Jak widzicie, ruchliwa droga. I widzimy następną pracę. To jest taki jakiś krajobraz, no, który bardzo mi się podoba, muszę wam powiedzieć. Tutaj mamy hashtag fundacji, która wsparła ten projekt. Nazywa się Klamra.org. Proszę bardzo, możecie wejść sobie zobaczyć. Tutaj widzicie kawał historii. Na pewno różne style są, jeżeli chodzi o same murale. No tak jak wiecie, praktycznie każdy, o zobaczcie, przejeżdża tramwaj. Jak się poruszać po mieście? Tramwaj, autobus, metro i znowu. No, kurde, kamera mi się poluzowała. Czekajcie, muszę naprawić kamerę. Dobra. Okej, lecimy dalej. Bardzo taki graficzny, co nie? Jak widzicie, każdy artysta, można powiedzieć, inną techniką się posługuje. Zobaczcie, na przykład tutaj widzimy, że te twarze są zrobione z szablonów. Bardzo fajna ogólnie twarz. Chciałbym wam powiedzieć, że ogólnie robienie samo szablonu jest dosyć pracochłonną pracą i wymaga na pewno dużej precyzji, jak i dobrej techniki, ponieważ no, wycinanie szablonów naprawdę nie jest łatwe, trzeba wiedzieć, jak to się robi. Jeżeli będziecie chcieli, żebym wam kiedyś pokazał, jak się robi szablony, na pewno zorganizuję takie warsztaty, na które was zaproszę. I tutaj mamy następną pracę. To co? Ja muszę się przedostać na drugą stronę, zobaczcie. Ponieważ na drugiej stronie, jak widzicie, też są prace. Po prostu muszę wejść na schody i przedostać się na drugą mańkę. Co właśnie teraz robię? Powiem wam, że mieszkam tutaj niedaleko, więc tak naprawdę to było rzut beretem ode mnie. Dlatego postanowiłem nakręcić akurat ten materiał dzisiaj. Miałem iść gdzieś indziej. Miałem iść na rondo Wolnego Tybetu, ale niestety mi jakoś tam nie wyszło. Więc po prostu mówię, kurde, jest fajny dzień, nakręcę dla was materiał. Po co mam gdzieś się wybierać bardzo, bardzo daleko? Jak mogę po prostu nakręcić to pod nosem. Zobaczcie.
Krajobraz, który jest bardzo ważny w czasie kręcenia materiału, ponieważ oddaje ogólnie specyfikę miejsca. Po prostu trzeba naświetlić czasami, jak to wygląda. Sami wiecie, że samo przedstawienie pracy nie miałoby sensu, jakby nie było przedstawione miejsce, w których one się znajdują. To jest na pewno bardzo, bardzo ważne. Więc pamiętajcie to, kręcę szczególnie jakiekolwiek relacje, żeby po prostu filmować otoczenie dookoła. Zobaczcie, Warszawa Gdańska. A my schodzimy na dół. Mam nadzieję, że to jest dobre zejście. Zobaczcie. Idziemy. O, już jestem prawie na miejscu. Chciałem powiedzieć ogólnie, że o te wiadukty, te filary pod wiaduktu były kiedyś pokryte całe w graffiti, nielegalnym graffiti, którego teraz nie ma. Ponieważ, tak jak mówiłem, sam most był remontowany jakiś czas temu. W sumie już nawet na nowych filarach, z tego co pamiętam, powstawały wrzuty, ale zostały teraz zamalowane. Zobaczcie, jesteśmy na drugiej stronie. Jak widzicie, jest jeszcze bardzo dużo miejsca, jeżeli chodzi o galerię ukraińską. Więc jeżeli jesteś twórcą, zajmujesz się street artem lub robisz fajne graffiti, na pewno możesz tutaj wpaść i coś wbić. Oczywiście pewnie po jakimś wcześniejszym przedstawieniu projektu. Zobaczcie, tutaj macie informacje na temat galerii. A tutaj macie już pracę wykonaną techniką szablonu. Tak, tu jest dużo szablonów z tego co widzę. Tak jak powiedziałem, to jest aktorka akurat jakaś. Tak jak powiedziałem, każdy artysta wykorzystuje w inny sposób swój talent artystyczny. Proszę bardzo. Patrzcie, nawet jest logo Przekroju. Jak wiecie, Przekrój jest to bardzo fajna gazeta. Ja osobiście wykorzystuję stare gazety Przekroju do wycinania kolaży. Jak wiecie, tworzę kolaże, więc polecam serdecznie Przekrój, ponieważ naprawdę są niesamowite ilustracje. A tak naprawdę polecam te stare, archiwalne numery. Lecimy dalej. Zobaczcie. Galeria Witamy w domu, hashtag. Proszę bardzo. Tutaj mamy nazwisko, poetka. Jak widzicie, prace są na konkretny temat, po prostu przedstawiają konkretne osoby, jak i jakieś konkretne wydarzenia historyczne. Ale ktoś urwał coś. Słyszałem jakiś taki łoskot na drodze. Proszę bardzo. Też bardzo fajnie. Zobaczcie. Zobaczcie. Tutaj to jest, te włosy są tak jakby robione z szablonu.
Kurczę, nie wiem dlaczego, ale kojarzy mi się to z filmem Las Vegas Parano. Kto oglądał, ten wie. Tak samo pewnie wiecie, o czym ten film jest. Ale wydaje mi się, że na pewno to nie jest ta postać. To jest Jerzy Lipman, operator filmowy. Bardzo fajna praca, podoba mi się ogólnie. Tak jak wszystko. Więc co? To wszystko byłoby z galerii ukraińskiej. Życzę wam udanego dnia. Trzymajcie się, pamiętajcie, nie zamulajcie, zwiedzajcie. I to by było na tyle. Pamiętajcie, życie jest sztuką, trzymajcie się, elo.